Dzień dobry. Witam z Akademii Bostik. Dzisiaj na tapet wchodzą problemy związane z klejami, uszczelniaczami i pianami montażowymi ściśle, bo wchodzi temat plam i zabrudzeń, szczególnie tych wyjątkowo uporczywych. Skąd się wziął ten temat? Przyczyną takiego, a nie innego tematu dzisiejszego spotkania są liczne telefony od użytkowników do nas, do dystrybutorów. Telefony, które mają jeden wspólny wątek. Otóż zabrudziłem powierzchnię klejem bądź pianą i jak ja mam teraz sobie z tym poradzić? Materiały, których używamy współcześnie, to materiały nierzadko delikatne, ładne, pozwalają się łatwo formować, są lekkie, wytrzymałe, ale słabo znoszą działanie silnych rozpuszczalników i środków czystości. Natomiast chemia, produkty chemii budowlanej to wyjątkowo odporne na działanie czynników zewnętrznych receptury. Weźmy na to, powiedzmy, zabrudzenia, które zostawimy po klejeniu materiałów klejem montażowym. Źle przykleiliśmy element, wypłynął nam klej poza jego obrys, chcemy się tego pozbyć, nie wiemy jak, nie mamy przy sobie niczego, co mogłoby nam w tym pomóc. Ręką tego nie zetrzemy, zwykłym czyściwem nie zetrzemy, woda, mydło, ręczniki też nie dadzą rady. Przede wszystkim pierwsze, co musielibyśmy przygotować, żeby poradzić sobie z takimi zabrudzeniami, to odpowiednie czyściwo, odpowiedni środek, który musi być pod ręką. Jaki to środek? Ściereczki czyszczące Bostik Perfect Seal. Dzisiaj pokażę Wam, jak te ściereczki działają, jak radzą sobie z najcięższymi, najtrudniejszymi zabrudzeniami. Sprawdzimy, czy poradzą sobie z farbą, sprawdzimy, czy poradzą sobie z silikonem, sprawdzimy, jak radzą sobie z najsilniejszym klejem montażowym na rynku, a na koniec weźmiemy najcięższe zabrudzenia, czyli zabrudzenia z pianki montażowej. Zaczynamy.
Zaczynamy od farby. Podczas malowania no nierzadko zdarza się, że ubrudzimy farbą jakąś powierzchnię, że ubrudzimy sobie farbą dłonie. Dobrze być na taką ewentualność przygotowanym, no bo są to zabrudzenia trudne i kłopotliwe. Jeśli mamy przygotowane takie chusteczki czyszczące, jak chusteczki uniwersalne Bostik Perfect Seal, to w zasadzie problemu nie ma. Farba z dłoni schodzi niemalże od razu, niemalże natychmiast, nie zostawia śladów. Tak samo chusteczki poradzą sobie z powierzchnią, którą tą farbą zabrudziliśmy. Jeśli farba nam delikatnie przyschnie, to nie ma problemu. Wystarczy taką ściereczkę, chusteczkę położyć na powierzchni, zostawić na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, niech zawarte w nich rozpuszczalniki czynią swoje cuda, a potem do czysta wytrzeć powierzchnię. Spójrzcie, jakie to proste. Następne zabrudzenie to silikon. I silikon tak samo. Przez przypadek zabrudziliśmy sobie ręce. Nie ma tragedii, mamy ściereczki. Oczywiście najpierw próbujemy to rozetrzeć gdzieś po otoczeniu. Nie daje rady. Bierzemy ściereczki i tak samo jak radziliśmy sobie farbą, przykładamy je, pozwalamy chemii zadziałać. Pyk, ręce czyste. Teraz blat, tłuste zabrudzenia z silikonu też bardzo ładnie schodzą. Oczywiście jak materiału jest za dużo, najpierw jego nadmiar dobrze jest zdjąć jakąś szpachelką, raklą.
O. Stół czysty, tak jakby nigdy wcześniej nas tutaj nie było. Idziemy do najcięższej ligi. Najcięższa liga, czyli najmocniejszy klej montażowy na rynku. Wyjątkowo lepki, można powiedzieć, jeden z cięższych problemów, z jakim się tutaj spotykamy. Powierzchnia zabrudzona klejem montażowym, ręce zabrudzone klejem montażowym. Bierzemy ściereczkę. Kleju jest dużo, więc o. Klej jest tak lepki, że prawie stół oderwałem. Jedną wspólną cechą wszystkich tych zabrudzeń, wszystkich zabrudzeń z produktów chemii budowlanej jest czas reakcji. Czas reakcji czy czas do reakcji działa na naszą niekorzyść. Po utwardzeniu, po wyschnięciu produkty chemii budowlanej są chemoodporne. Zazwyczaj są odporniejsze od podłoża, z którym pracujemy. Dlatego takie ściereczki, chociaż są niezwykle skuteczne, to aby osiągnąć sukces, musimy je mieć zwyczajnie pod ręką. Nie mając ich pod ręką, możemy nie skorzystać z ich cudownych właściwości. Tu ręce, zobaczcie, jak nawet ten super lepki, mocny klej montażowy schodzi nam z rąk. Ręce czyste, blat czysty. Przejdźmy do ostatniej fazy testu, do pianki montażowej.
I tutaj tak samo montujemy sobie drzwi, montujemy okna, używamy pianki wężykowej. Bardzo możliwe, że taka pianka nam albo wypłynie na powierzchnię, albo zacznie kapać, będzie się kleić do rąk, będzie się kleić do podłoża. I tak samo działając ściereczkami uniwersalnymi Bostik Perfect Seal pozbywamy się zabrudzeń z pianki poliuretanowej, z każdej powierzchni, którą zabrudzimy. Tradycjonaliści mogą powiedzieć, że okej, ściereczki uniwersalne Perfect Seal to doskonały produkt, to świetny produkt, ale są też bardzo dobre, skuteczne rozpuszczalniki. Dajmy na to aceton. Czy aceton nie poradzi sobie z zabrudzeniami po piance montażowej? Otóż poradzi sobie. Ale aceton poza tym, że świetnie radzi sobie z pianką montażową, doskonale także radzi sobie z podłożem, na którym działamy. Czy jest to rozwiązanie, które będzie nas satysfakcjonowało? No nie do końca. Z drugiej strony mamy ściereczki uniwersalne Bostik Perfect Seal, które dla podłoża są całkowicie neutralne. Teraz mając delikatne, nowoczesne podłoża, jakiego efektu chcemy? I tu, i tu plama zniknęła. No ale jak widzicie, w przypadku acetonu no efekt może być dla nas rozczarowujący. Na pewno będzie zaskoczeniem dla inwestora, któremu będziemy chcieli pokazać efekt naszych prac. Dlatego też ściereczki uniwersalne Bostik Perfect Seal będą nad rozpuszczalnikami i agresywnymi środkami chemicznymi miały przewagę, gdyż możemy nimi wyczyścić plamy z każdego podłoża, z każdej, nawet tej najbardziej delikatnej powierzchni, a także z rąk i skóry, nawet tej wrażliwej. Dlaczego? Bo ściereczki uniwersalne Bostik Perfect Seal mają wyciąg z aloesu, mają dodatek witaminy E, dbają o nasze dłonie, dbają o to, żeby nie powstawały na niej podrażnienia. Jeśli używamy ich w warsztacie, to docenimy także ich wytrzymałość. Chusteczki są wytrzymałe, nie drą się, nie strzępią się, nie zostawiają śladów na podłożu. To wręcz doskonałe czyściwo. A zatem, tak jak postawiłem tezę na początku naszego spotkania, do pozbycia się naprawdę uporczywych plam nie używajmy ręcznika, wody z mydłem, nie używajmy czyściwa, które może być strzępiące, a nie poradzi sobie z zabrudzeniami chemii budowlanej. Miejmy pod ręką zawsze takie ściereczki uniwersalne jak te od Bostik Perfect Seal i miejmy kłopoty z zabrudzeniami z głowy. Teraz przejdziemy do pytań i odpowiedzi od Was. Pora na pytania i odpowiedzi. Ja wezmę sobie laptopa. W laptopie gdzieś tu pojawiają się pytania od Was. Sekundka, tylko sobie je odnajdę. Pan Daniel mówi, pisze, dzień dobry. Dzień dobry, panie Danielu. Miło, miło, że dołączył pan do nas na dzisiejszej porannej sesji. Tutaj jest pytanie od pani Agnieszki. Czy tracą swoje właściwości po otwarciu? Doskonałe pytanie. Otóż ściereczki uniwersalne Bostik Perfect Seal nie tracą właściwości po otwarciu. W szczelnie zapakowanym fabrycznie opakowaniu możemy trzymać je 36 miesięcy. 3 lata okresu przydatności do użycia. Po otwarciu, które polega na zdjęciu takiej membrany zabezpieczającej, wyjęciu pierwszej chusteczki, przewleczeniu jej tu przez taki dość ciasny otworek, Możemy je szczelnie zamknąć i trzymać jeszcze przez 12 miesięcy. 12 miesięcy takie otwarte chusteczki mogą bez żadnego wpływu na swoje właściwości czekać u nas w warsztacie, w garażu, czekać na kolejne użycie. Straciliśmy obraz, a mamy dźwięk? Czy mamy dźwięk? Jest dźwięk, super. Kolejne pytanie. Czy nadają się do usuwania silikonu utwardzonego? Tak jak wspominałem w prezentacji, niestety z produktami chemii budowlanej jest tak, że po utwardzeniu będą niezwykle odporne na działanie jakichkolwiek chemikaliów. Silikony w tej akurat kategorii dominują. Odporne są w zasadzie nawet na stężone kwasy, więc i ściereczki na utwardzony silikon nie będą doskonałym rozwiązaniem. Do tego celu mamy produkt Bostik, rozpuszczalnik do silikonu i pleśni, celowany środek, który rozpuszcza tylko i wyłącznie silikon. Kolejne pytanie od pana Daniela. Jak z zapachem? Zapach ściereczek jest fenomenalny. Delikatny, przyjemny zapach, nie czuć żadnym rozpuszczalnikiem. Wręcz można powiedzieć, że jest to zapach drogeryjny. Tak jak i te chusteczki, delikatne dla skóry. Czy dostępne jest tylko takie opakowanie? Tak. Ściereczki uniwersalne Bostik Perfect Seal dostępne są tylko w opakowaniu, w którym jest 80 ściereczek. Opakowanie w formie takiej puszki. Dlaczego takie? Ze względu na trwałość. Szczelnie zamknięte, będą nam długo służyć, długo się przydawać. Także jest to też krok w stronę i środowiska, i oszczędności. Opakowania mniejsze, opakowania foliowe bardzo szybko traciły trwałość, więc ściereczki też nie będą w takich opakowaniach dostępne. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję, <laughs> to ja dziękuję.
Widzę, że nie ma więcej pytań. 20 minut minęło. Standardowo przekroczyłem czas, na który się umawialiśmy. Także zachęcam do zaopatrzenia się w takie rozwiązanie. Na pewno pomoże to Państwu, jak polisa na życie, wyjść cało z nieprzewidzianych, trudnych, zaskakujących sytuacji, uratować nie jeden projekt i cieszyć się swoim hobby. Ściereczki będą przydatne także w warsztacie, w garażu. Dobrze je mieć w samochodzie, świetnie radzą sobie z olejami, z wszelkiego rodzaju zabrudzeniami, które powstają w wyniku kontaktu ze smarem. Wiadomo, po zmianie koła czy sprawdzaniu oleju dobrze mieć czyste ręce, a jak trafi się kupiec na nasz używany samochód, na naszego Passata 20-letniego, możemy tymi ściereczkami szybciuteńko przywrócić silnik do błysku i połysku, czekając na spotkanie z nowym nabywcą. Dziękuję za Wasz czas, życzę dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!